Rozmowa dnia.
Przed mikrofonem Michał Kita. Gościem Radia Kielce jest dziś za pośrednictwem łącza internetowego poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, to już ostatnie godziny kampanii wyborczej. Do wyborów niespełna dwa dni pozostały. O czym zadecydują te wybory?
Tak, to bardzo ważne wybory. Jest, uważam, że to są najważniejsze wybory po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, bo te wybory zadecydują, jaka będzie Polska, czyja będzie Polska, a nawet można postawić taki problem, czy w ogóle będzie Polska, bo widzimy, że mamy do czynienia tutaj ze starciem dwóch opcji, obozu patriotycznego i partii zewnętrznej wraz ze swoimi koalicjantami w różnej formule funkcjonującymi na polskiej scenie politycznej, którzy tak naprawdę odżegnują się od tego, aby budować potęgę Polski, potęgę Polek i Polaków, natomiast zorientowani są na interesy zewnętrzne, czyli tak naprawdę interesy niemieckie. Ale trzeba sobie również powiedzieć i o tym, że te wybory będą doskonałym również odzwierciedleniem i porównaniem dwóch ośmiolatek. Pierwszej, tej zarządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz tej ośmiolatki rządów Prawa i Sprawiedliwości. I tu trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, jak to było za rządów Platformy Obywatelskiej. Wysokie bezrobocie, weź kredyt, wyjedź za granicę. Takie były przesłania, które płynęły wprost od polityków Platformy Obywatelskiej, kiedy zmagaliśmy się z wielkim bezrobociem. Pamiętamy przecież kwestię podniesienia wieku emerytalnego. Pamiętamy, jaka była wtedy bieda. Odpowiedzią na to z zarządów Prawa i Sprawiedliwości były bardzo konkretne programy. pięćset plus, od nowego roku osiemset plus. Dzisiaj mamy najniższe bezrobocie w Unii Europejskiej. Pamiętamy czternaście i cztery dziesiąte procent w dwa tysiące trzynastym rok. Tyle wynosiła stopa bezrobocia. Dzisiaj to jest pięć procent. A więc mamy do czynienia ze starciem dwóch różnych wizji Polski i ze starciem tak naprawdę dwóch ważnych podmiotów politycznych, które udowodniły, w jaki sposób im zależy na Polsce i Polakom, i Polakach. No, Prawo i Sprawiedliwość stanęło na wysokości zadania i mam takie przekonanie, że pojutrze w niedzielę, kiedy Polacy pójdą do urn, zadecydują o tym, że trzeba postawić na środowisko polityczne bardzo wiarygodne, środowisko, które się sprawdziło w wyborach, środowisko, które dotrzymuje słowa, środowisko, które ma program polityczny. No i takim środowiskiem politycznym jest z pewnością Prawo i Sprawiedliwość.
Panie pośle, przed nami ostatnie godziny kampanii. O północy rozpocznie się cisza wyborcza. Jak i pana zdaniem był to okres, te ostatnie kilka tygodni? Czy była kampania upłynęła pod znakiem merytorycznych debat, czy raczej podgrzewaniu politycznych sporów i emocji?
No, było jedno i drugie. Prawo i Sprawiedliwość prowadziło kampanię merytoryczną. Spotykaliśmy się w różnych miejscach Polski, dwukrotnie nawet w tych, na ostatniej prostej tej kampanii spotykaliśmy się na ziemi świętokrzyskiej z udziałem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, lidera naszej listy w Kielcach, jak i w Końskich, gdzie w Końskich w sposób szczególny przedstawiliśmy nasz pomysł na nową kadencję, oczywiście kontynuując to wszystko, co uczyniliśmy przez minione dwie kadencje. Jestem przekonany, że to jest dobra oferta dla Polski i sądzę, że ona zyska to poparcie. Natomiast z drugiej strony były próby podważania i naszego autorytetu, autorytetu państwa przede wszystkim. Pamiętamy, co się działo przecież na granicy polsko-białoruskiej, w jaki sposób odbywały się głosowania w obronie tej granicy. No pamiętamy wiele takich różnych sytuacji, gdzie rzeczywiście dzisiejsza totalna opozycja nie potrafiła się opowiedzieć po stronie Polski, po stronie polskich interesów, ale reprezentowała taki jakby interes, no właśnie ten interes zewnętrzny, szczególnie interes państwa niemieckiego. Stąd też przy tych wyborach odbędzie się referendum, bardzo ważne referendum z czterema pytaniami, bo tutaj chodzi o umocnienie polskiej gospodarki. To są pytania dotyczące przede wszystkim, czy jesteś za wyprzedażą majątku narodowego, ale to są również pytania dotyczące naszego bezpieczeństwa, jak chociażby zgoda na przymusową relokację nielegalnych emigrantów, czy też kwestia istnienia zapory na granicy polsko-białoruskiej, no i wiek emerytalny. To są te ważne cztery kwestie, gdzie Polacy powinni się opowiedzieć, szczególnie po to, aby przyszłe rządy, niezależnie od tego, jakie one będą, miały wytyczne, które są, że tak powiem, nie do obalenia, a są do zrealizowania, bo to by był wynik referendum. Dlatego bardzo nam na tym zależy, żeby Polacy w dniu wyborów wzięli również udział w tym referendum.
Pan... W ostatnim dniu kampanii wyborczej wszystkie sztaby mm, zwiększają swoją aktywność. Także intensywny dzień zapowiada się w województwie świętokrzyskim, a Prawo i Sprawiedliwość zamierza z przytupem zakończyć swoją kampanię w Sandomierzu.
Tak, no w końcu, tak jak już wszyscy wiemy, liderem świętokrzyskiej listy jest pan premier Jarosław Kaczyński, lider Prawa i Sprawiedliwości. Tak więc wypadałoby, żeby zakończenie tej kampanii wyborczej odbyło się w królewskim mieście w Sandomierzu. Tak to się dzieje. Zresztą pan premier Jarosław Kaczyński niejednokrotnie kończył kampanię wyborczą na ziemi świętokrzyskiej. Ja przypomnę, w dwa tysiące czternastym roku w jednym z gospodarstw rolnych w w powiecie koneckim też odbyło się zakończenie kampanii, ogólnopolskie zakończenie kampanii wyborczej. Tak więc mamy tutaj dobre doświadczenia, ale ja myślę, że też ważną kwestią jest to, żeby chwalić się również tu na ziemi świętokrzyskiej naszymi osiągnięciami i warto również przywołać bardzo ważny fakt, który dzisiaj będzie miał miejsce w Świętokrzyskim Centrum Onkologii. Zostanie otwarta pracownia chirurgii robotowej bardzo mocno. To powiem tak, to co obiecywaliśmy z panem profesorem Stanisławem Góździem na rzecz Świętokrzyskiego Centrum Onkologii staje się faktem. Da Vinci, czyli ten, to narzędzie chirurgiczne bardzo nowoczesne, zaczyna już w Świętokrzyskim Centrum Onkologii działać, ale również ważna informacja. Dzisiaj pani minister Katarzyna Sójka, minister zdrowia, ogłosi kolejne rozdanie dużych środków finansowych z Funduszu Medycznego na rzecz instytucji onkologicznych i jestem przekonany co do tego, że również popłyną dzisiaj z Warszawy od pani minister dobre informacje dla Świętokrzyskiego Centrum Onkologii. Ja bardzo dziękuję panu profesorowi za to wszelkie dobro, które tutaj czyni na świętokrzyskiej ziemi w sferze ochrony zdrowia, bo naprawdę mamy jeden z najlepszych centrów leczenia chorób nowotworowych i to wybitna zasługa właśnie pana profesora i jego całego zespołu kadry medycznej.
Panie pośle, to jeśli jeszcze jesteśmy jeszcze w tych kwestiach regionalnych, to wczoraj w Kielcach także miało miejsce oficjalne zafunkcjonowanie i zainaugurowanie działalności Centralnej Doliny Wodorowej. Jakie znaczenie ma to przedsięwzięcie?
Tak, bardzo dziękuję za przypomnienie tego bardzo istotnego faktu dla świętokrzyskiej gospodarki, bo rzeczywiście Centralna Dolina Wodorowa to jest przyszłość, przyszłość polskiej energetyki, energetyki zeroemisyjnej, bo tutaj rzecz dotyczy produkcji tak zwanego zielonego wodoru i cieszę się, że akurat tego trudnego zadania podjęła się Świętokrzyska Grupa Przemysłowa Industria. Pamiętamy, że jej rodowód wywodzi się od kieleckich marmurów, firmy, która została przez Platformę Obywatelską zlikwidowana. Trzeba było dopiero rządów Prawa i Sprawiedliwości, aby tę firmę dźwignąć. Ta firma nie tylko została dźwignięta, bo dzisiaj funkcjonują świętokrzyskie kopalnie surowce, surowców mineralnych, ale została utworzona grupa przemysłowa, która nadaje ton świętokrzyskiej gospodarce i z tego powodu bardzo się cieszę. I to, że bierzemy odpowiedzialność za centralną Dolinę Wodorową, a więc ogarniającej obszar województwa mazowieckiego, lubelskiego, świętokrzyskiego i że tutaj będzie centrum tak jakby dowodzenia tej Doliny Wodorowej, to dla nas wielki zaszczyt i honor i cieszę się, że akurat jesteśmy właśnie tym wielkim udziałowcem ważnego wydarzenia, wręcz można powiedzieć przełomowego.
Cieszę się, albowiem nie tak dawno temu na Świętokrzyskim Forum Rozwoju ogłosiliśmy tutaj powstanie Centralnego Okręgu Przemysłowego B I S i jestem przekonany, że Świętokrzyska Grupa Przemysłowa wraz ze specjalną strefą ekonomiczną Starachowice będą nadawały ton świętokrzyskiej gospodarce.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, poseł Krzysztof Lipiec, pełnomocnik Kieleckiego Okręgu Prawa i Sprawiedliwości, był dziś gościem Rozmowy Dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję, pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Kielce. Zapraszam na wybory, zapraszam na referendum. Nie odpuszczajmy tych spraw, to są ważne sprawy dla Polski, a ja będę szczególnie uradowany, jeśli swój głos oddacie Państwo.